Ôżarty poszoł na ryby, chyciōł złoto rybka. I ôna mu gŏdŏ: „Jak mie puścisz, spełnia ci twoje życzynie”. Ôn padoł: „Jŏ bych chcioł mieć wszyske dupy na świecie”. I zamiyniła go w papiōr toaletowy. A drugi prziszoł, tyż chyciōł złoto rybka, a tyż bōł nawalōny. A padoł, rybka mu padŏ: „Jak mie puścisz, spełnia ci twoje życzynie”. Ôn padoł: „Wiysz co, jŏ ci tam niy bydã gowy zawracoł, zrōb mi ino jedna rzecz. Jŏ bych chcioł mieć go takigo wielkigo jak mōj kōń”. Prziszoł do dōm, seblyk galoty, wejrzoł do żadła i zemdloł, bo zapōmnioł, że jego kōń to była kobyła. W latach 70. w robocie bōł taki zwyczaj, że albo w sobota, albo w niedziela jeździło sie na wycieczki, niy? No i ôjciec zapisoł swoja kobiyta, ale brakło miejsca do cery. I rano wyjeżdżajōm w niedziela na ta wycieczka i matka padŏ tak: „Dziołcha, bydziesz musiała niestety być w dōma, bo autobus je tak pełny, że niy do rady. Ino jedna rzecz mōm do ciebie prośba. Nikogo niy wpuszczej do dōm. Ôbojyntnie, kto by to niy bōł. Niy możesz wpuszczać i kōniec”. No i rodzice pojechali na wczas na ta wycieczka. Cera siedzi w dōma, ô 12 ktoś klupie. Patrzi, bez kuklok, cygany stojōm. „Dziołcha, wpuść nos, my ci powrōżymy”. „Jŏ tam nikogo niy wpuszczōm, mama zakŏzali, powiedziała, nikogo niy wpuszczać i kōniec”. No ale te cygany chcōm wlyź i wleźli, wlyź. Ôna niy wpuści i kōniec. Ta jedna cyganka sie znerwowała. Padŏ: „Za to, żeś nos niy wpuściła, to za kara, pamiyntej, wyrośnie ci krōlik miyndzy nogami”. Dziołcha miała wtedy 7 lŏt, zapōmniała ô tym, teroz już mŏ prawie tak 14, rŏz sie kōmpie we wannie, patrzy i rzeczywiście i zaczynŏ krōlik rosnōńć miyndzy nogami. Wylazła z tyj wanny, idzie do matki do kuchni i ôpowiadŏ jij, jak to było z tōm wycieczkōm, jak te cygany prziszli. Ta matka padŏ: „Dziołcha, ściōngnij no te galoty, pokŏż tego krōlika”. Dziołcha ściōngła, matka tak patrzy i zaczynŏ sie śmiŏć. Padŏ: „Dziołcha, niy rōb żeż mi to gańby, przecież to niy je krōlik”. „Ja? To niy je krōlik?” A jŏ sie wystraszyła. Ściōngła swoje galoty. „Dziołcha, zobŏcz, to je krōlik”. A ta dziołcha gymba ôtwarła, tak patrzy, patrzy. Padŏ: „Pierōnie, muter, a tyn wasz krōlik mŏ tako szyroko gymba”. A ta matka padŏ: „Dziołcha, jak tyn twōj krōlik zeżere tela marchwi, co tyn mōj, to tyż bydzie mioł tako szyroko”. Zakōnnica prziszła do szynku, niy? A barman jij zarŏz padŏ: „Ale pani siostro, tu niy ma telefōnu”. „Niy, niy, niy, jŏ sam niy skuli telefōnu. Jŏ sa seta, piwo i ôgōrek, bo byda pić z miłości do bliźniego”.
A tyn barman padoł: „Pani siostro, jŏ sam robia już 20 lŏt. Sam już rōżne absztyfikanty byli i pili z rōżnych ôkazji, ale jeszcze żŏdyn niy piōł z miłości do bliźniego. Jak sie to pije?” A ôna padoł: „Jeszcze seta piwo i ôgōrek, a potym ci, dobry człowieku, powiym, jak sie pije z miłości do bliźniego”. I tak po ôśmiu rundach już ledwo stoi przi tyj tyce, bo tak sie dwōma rynkami trzimie tyj lady, niy? A tyn barman chce wiedzieć, bo w kōńcu 20 lŏt robi, to mu sie to przidŏ wiedzieć, niy? No niych już siostra w kōńcu powie, jak to idzie pić z miłości do bliźniego. A ôna padoł: „Dobry człowieku, ja ci to zaraz wytłumaczę, to jest tak. Nasza mateczka przełożona, nie? Ma już 2 tygodnie zatwardzenie. A jak ona mnie dzisiaj w klasztorze zobaczy, to ona się musi zesrać”.